Fundusz zbrodni. Najnowsza książka Leszka Szymowskiego, dostępna tylko na capitalbook.pl.
Polecam. Leszek Szymowski. O co chodzi? Program poświęcony sprawom ważnym. Leszek Szymowski. Witam szanownych Państwa bardzo serdecznie i jak zwykle zapraszam na przegląd tygodnia. Cała Polska żyje brutalnym morderstwem 27-letniej Anastazji. Anastazja została zamordowana na wyspie Kos. Tutaj oczywiście premier Morawiecki, pan Ziobro nie omieszkali, żeby wykorzystać tą sytuację propagandowo, politycznie przed nadchodzącymi wyborami, no bo zapowiedzieli już, że będą chcieli ściągnąć tego zabójcę do Polski. Nie wiadomo na jakiej podstawie prawnej, bo przecież śledztwo się toczy w miejscu właściwym dla popełnienia czynu, a nie dla narodowości ofiary, więc śledztwo się będzie toczyło przed greckim wymiarem sprawiedliwości. Wyrok zostanie wykonany też w Grecji, więc zupełnie nie wiadomo, na jakiej podstawie prawnej pan Ziobro z panem Morawieckim chcą tego Bengalczyka ściągać do Polski. No to może to jest taka kwestia ich indolencji prawnej, bo to oni już pokazali wielokrotnie, że jak prawo im się nie podoba albo jak prawo czegoś nie akceptuje, tym gorzej dla prawa. Ale proszę Państwa, jedna rzecz w tej dyskusji i w tym wstrząsie umknęła opinii publicznej i to dopiero powiedział w wywiadzie z dziennikarzem Polskiej Agencji Prasowej mieszkaniec wyspy Kos. Otóż on zauważył, nie mówiąc swojego nazwiska, że od momentu, kiedy na wyspie Kos pojawili się imigranci z krajów azjatyckich, przestało być bezpiecznie. On mówi, że już na Kos żyje tam chyba 20 parę lat, że było spokojnie, było dobrze, było bezpiecznie, o nic się nie musiał martwić, ale od kiedy przyjechali ci emigranci z krajów właśnie azjatyckich, z Indii, z Bangladeszu, z Pakistanu, to bezpiecznie przestało być. To jest moim zdaniem clue całej tej sprawy, bo proszę Państwa, to co dzisiaj wiemy o zabójstwie Anastazji, to jest to, że ona została najprawdopodobniej, no bo nie mamy wyroku skazującego, ale najprawdopodobniej została zamordowana i zgwałcona i zamordowana w tej kolejności przez 32-letniego obywatela Bangladeszu. Bangladesz to jest takie państwo położone koło Indii, bardzo biedne. Ja tam byłem dwa razy, to wiem. W każdym razie państwo, które ma zupełnie inną kulturę niż my. I z tego państwa do Europy przyjeżdża iluś tam tysięcy imigrantów zarobkowych. I jednym z takich imigrantów był właśnie ten dzisiejszy oskarżony, aresztowany o zabójstwo Anastazji. I to nie jest problem jednego zabójstwa jednej Anastazji na jednej wyspie Kos, bo Do takich zabójstw dochodzi w całej Europie bardzo często i względy politycznej poprawności nie pozwalają na to, żeby łączyć ten wzrost przestępczości z napływem imigrantów. Ktoś, kto o tym mówi, to zaraz się naraża na zarzut, że jest ksenofobem, faszystą czy kimś tam. Nie wiem, co to ma wspólnego z faszyzmem, ale no, przecież żaden, nie ma no, każde oskarżenie, każdy powód do oskarżenia przeciwników politycznych jest dobry. Ta historia wstrząsająca to nie jest odosobniony przypadek jednego zabójstwa, jednej Anastazji na wyspie Kos. To się wplata w pewne zjawisko, które do nas przyszło razem z masową imigracją z krajów o kulturze nam dalece odległej. Zwróćcie Państwo uwagę, że polityczna poprawność zakazuje, mówiąc o zbrodniach, łączyć sprawców z ich narodowością. Nie wolno mówić, że prawda, kierowca Ubera narodowości takiej i takiej zgwałcił, albo że imigrant z państwa takiego i takiego zabił, tylko doszło do zabójstwa. Każdy, kto się z tych ram politycznej poprawności wyłamuje, to zaraz może zostać okrzyknięty tam ksenofobem, faszystą, chociaż zupełnie nie wiem, co faszyzm ma z tym wspólnego. Ja też się liczę z tym, że po tym, co teraz mówię, zaraz na mnie doniesie do prokuratury albo do sądu OMZRIK, który mnie tutaj uzna za faszystę, który jakoś tam na tle narodowościowym jakieś właśnie robi albo kogoś obraża. Oczywiście tak nie jest. Natomiast zwróćcie Państwo uwagę, że masowy przypływ imigrantów do krajów europejskich spowodował bardzo duży wzrost przestępczości. Bardzo dużo gwałtów, zabójstw ma miejsce nie tylko w tych dzielnicach zdominowanych przez imigrantów, ale w ogóle ma miejsce w tych miejscach, gdzie są imigranci, prawda? Za nimi przyszedł wzrost przestępczości. Bo nie ma problemu z imigracją z jednego kręgu kulturowego. Na przykład zwróćcie Państwo uwagę, że żadnych problemów nie mamy z imigracją białoruską. Białorusini, którzy są z tego samego kręgu kulturowego, cywilizacyjnego co my, oni sobie chcą spokojnie żyć, oni nasze zwyczaje rozumieją, przyjmują, akceptują, dopasowują się do nich i tak dalej. Natomiast Bengalczycy, Pakistańczycy, Tadżykowie, Turkmeni, Uzbekowie, Azerowie, których do Polski rząd Morawieckiego też sporo wprowadził, to są ludzie z innych kultur, z zupełnie innych kultur. Na przykład w Indiach czy w Bangladeszu, czyli w tej kulturze hinduistycznej, kobieta ma dużo niższy status społeczny nawet niż w islamie. I wielu przedstawicieli tej kultury myśli tak, że kobieta to jest rzecz, że kobietę można zgwałcić, zabić i tak dalej. W ogóle nie rozumieją, o co się czepia ich taki wymiar sprawiedliwości. Tymczasem u nas w Europie jest odwrotnie. Prawda? Kobiety należy szanować, nie wolno nikogo zabijać i tak dalej. A mnóstwo tych imigrantów tego nie rozumie. I Gdybyśmy chcieli wyciągnąć wnioski z tej zbrodni bestialskiej, obrzydliwej, której ofiarą padła Anastazja, ale takie wnioski nie kryminalistyczne, tylko takie systemowe, to trzeba byłoby wyciągnąć taki wniosek, którego polityczna poprawność zakazuje wyciągać. Znaczy wniosek taki, że potężny wzrost przestępczości przyszedł wraz z imigracją z krajów odległych nam kulturowo. I dobrze byłoby tą imigrację po prostu zatrzymać. Bo zwróćcie Państwo uwagę, jakie problemy pojawiły się za imigracją w krajach zachodnich. Prawda? Ano, pojawiło się brak jakiejkolwiek asymilacji. W Anglii powstały no-go zone, to znaczy takie strefy zarządzane przez imigrantów z państw islamskich, do których często boi się nawet policja zajrzeć i ci ludzie chcą tam wprowadzać swoje prawa, łącznie z prawem szariatu. Prawda? W Londynie są muzułmańskie dzielnice, gdzie de facto wykonywane jest prawo szariatu, a nie prawo brytyjskie. I to samo, to jest konsekwencja imigracji, niekontrolowanej imigracji. To jest konsekwencja tego, że otwarto granice na miliony ludzi z obcych nam kręgów kulturowych. I warto przy okazji tego wstrząsu, jaki wywołało zabójstwo Anastazji, powrócić do tematu ograniczenia tej imigracji, właśnie po to, żeby takich zabójstw kolejnych nie było. Nowa odsłona walki o oblicze tak zwanego traktatu antypandemicznego, czyli tego traktatu, o którym ja już tutaj wielokrotnie mówiłem, który WHO, czyli Światowej Organizacji Zdrowia, daje prawo do tego, żeby ponad głowami państw i rządów, ponad de facto obywatelami, wprowadzać rozmaite rozwiązania pod pretekstem walki z pandemią. O co chodzi? Otóż w minionym tygodniu okazało się, że WHO zmieniła jeden zapis w negocjowanym traktacie i wysłała go państwom, które mają być członkami tego traktatu do wiadomości. Otóż ten nowy zapis jest bardzo ważny, ponieważ on zmienia dotychczasową formułę i wcześniej państwa miały mieć suwerenność w zakresie prowadzenia polityki zdrowotnej, natomiast teraz ten nowy zapis mówi o tym, że państwa zachowują tą suwerenność w decydowaniu o polityce zdrowotnej, ale pod warunkiem, że będą się wywiązywać z założeń traktatu WHO, to znaczy, przekładając to na język ludzki, że wszystkie decyzje polityczne związane ze zdrowiem mają być pochodną zapisów tego tak zwanego traktatu antypandemicznego. Kiedyś mówiono, że to się nazywał pandemiczny, a teraz się nazywa antypandemiczny. No bez znaczenia, nazwa jest bez znaczenia. Natomiast to, o czym mówię, to de facto prowadzi do tego, że to centrala WHO, czyli dyrektor, ten komunista etiopski, będzie mówił każdemu państwu, które ma być członkiem WHO, o tym, jaką może prowadzić politykę w zakresie zdrowia. I to się oczywiście elegancko nazywa, że państwa prowadzą suwerenną, ale w ramach traktatu, czyli prawda, To tak jak PRL prowadził dyplomację suwerenną, ale w granicach Układu Warszawskiego i porozumień ze Związkiem Sowieckim, no to tutaj to samo będzie tutaj, że no możemy sobie zrobić swoją własną politykę zdrowotną, ale tak, żeby wynikało to z postanowień traktatu, czyli na przykład możemy sobie wprowadzić, nie możemy sami zdecydować, że jakiś lek jest na przykład u nas zakazany albo jakiś jest dozwolony, tylko możemy co najwyżej, jeżeli WHO uzna go za zakazany, to możemy co najwyżej wymyśleć, w jaki sposób go zakazywać i ścigać, jak kontrolować ten zakaz, ale nie możemy się nie podporządkować decyzji WHO. I to jest pierwsza zmiana. Natomiast druga polega na tak zwanej walce z infodemią, jak to takie słowo nowe się pojawiło w tym zapisie. Otóż infodemia to jest dezinformacja o pandemii, <laughs> to znaczy rozsiewanie informacji, które są niezgodne z tak zwaną wiedzą naukową. Natomiast tu chodzi tak naprawdę o to, żeby WHO dostało narzędzia do kontrolowania myśli, do kontrolowania opinii, czyli do wprowadzania cenzury. I tu jest ciekawa rzecz, bo w tych nowych zapisach pojawiła się możliwość usuwania z debaty publicznej każdego pod pretekstem głoszenia przez niego haseł tych tak zwanych infodemicznych. W praktyce to oznacza, że takiego niepokornego człowieka będzie można, jak to się mówi, odłączyć. Będzie można zamknąć mu kanał na YouTubie, będzie można mu zablokować stronę w internecie, no będzie <laughs> można zrobić wszystko, jeżeli ktoś, czyli WHO, czyli ci komuniści, totalitaryści, dojdą do wniosku, że on może rozpowszechniać informacje infodemiczne, prawda, czyli niezgodne z wolą WHO na temat pandemii albo dowolnego innego zjawiska. Czyli na przykład, reasumując, urzędnik WHO siedzi sobie w gabinecie i ogląda mój program na przykład o FOZZ-ie, no i dochodzi do wniosku, że ja mówię tutaj o marnowaniu pieniędzy publicznych, no to dochodzi do wniosku, że o kurczę, no to mnie trzeba wyłączyć, no bo ja mogę kiedyś w przyszłości wygłosić taki pogląd, że trzeba państwo wycofać z WHO. Czyli de facto pod pozorem ochrony zdrowia będzie się toczyć walkę z wszystkimi, którzy myślą inaczej. Ordo Iuris wysłało do Ministerstwa Zdrowia oficjalne zapytanie, jakie jest stanowisko strony polskiej w sprawie tych proponowanych zmian. No, ministerstwo odpowiada jakimś bełkotem albo w ogóle nie odpowiada. Tragedia tego polega na tym, że grupa totalitarystów, komunistów skupionych wokół pana Tedrosa Adhanoma Ghebreyesusa będzie de facto decydować ze swoich biur o tym, kogo wyłączyć pod pretekstem walki o zdrowie publiczne, kogo promować, jakie poglądy są dozwolone, jakie są niedozwolone, jakie państwa mają obowiązki, co muszą zrobić w kwestii walki albo z pandemią, albo walki o zdrowie, albo walki z czymś tam jeszcze innym. I zwróćcie Państwo uwagę, że nie ma tutaj żadnego zapisu mówiącego na przykład o konsultacji społecznej, o jakichś referendach i tak dalej. Nie, nikt nas, Polaków, nie będzie pytał o zdanie, czy my chcemy, żeby w naszym kraju obowiązywały te lewackie idiotyzmy wymyślane przez komunistów z WHO. To jest najgorsze.
Działo się dużo, no bo mamy nowego wicepremiera. Wicepremiera Jarosława Kaczyńskiego. Jarosław Kaczyński został jedynym wicepremierem w rządzie Mateusza Morawieckiego, w miejsce tam 4 czy 5 zdymisjonowanych wicepremierów. Państwo się pytacie, co z tego <laughs> wyniknie? Otóż nic z tego nie wyniknie. Jest to kompletnie bez znaczenia zmiana, która w żaden sposób nie wpłynie na nasze życie. Więc można powiedzieć, że nie jest to sprawa ważna. Gdyby nie jedna rzecz. Otóż jest pytanie, co będzie robił Jarosław Kaczyński jako wicepremier w rządzie Mateusza Morawieckiego. Moim zdaniem on będzie robił dwie rzeczy. Po pierwsze, będzie kontrolował samego Mateusza Morawieckiego, bo jak wiadomo, Jarosław Kaczyński nie toleruje żadnego przejawu samodzielności intelektualnej, samodzielności w działaniu, więc przyda się mu być blisko Mateusza Morawieckiego, tam paluszkiem grozić, dyscyplinować Morawieckiego i tak dalej, i tak dalej, bo przecież Morawiecki został premierem dzięki Kaczyńskiemu i to Kaczyński może go odwołać jako prezes partii, więc będzie to taka dziwna rzecz, że Morawiecki jest przełożonym Kaczyńskiego w rządzie, a Kaczyński jest przełożonym <laughs> Morawieckiego w partii. Taka hybryda, która większą władzę daje oczywiście Kaczyńskiemu. I można powiedzieć, że on się będzie zajmował kontrolowaniem nie tylko Morawieckiego, ale będzie się zajmował też kontrolowaniem pozostałych ministrów, tych wszystkich odsuniętych, między innymi pana Błaszczaka, więc pan Kaczyński będzie z tylnego fotela rządził Polską i skutki będą oczywiście opłakane. Wydaje mi się, że jest jeszcze drugi cel, to znaczy Kaczyński, który teraz obserwuje sondaże poparcia, spadające sondaże poparcia dla jego partii, bardzo chce się utrzymać przy władzy i pewnie będąc tym wicepremierem będzie pokazywał ludziom, jak to pracuje dla ich dobra, będzie tam, prawda, dyscyplinował tych wszystkich ministrów, jakieś ruchy PR-owskie robił i tak dalej, i tak dalej. Jakie to będzie miało przełożenie na nasze życie? Można powiedzieć żadne, bo to, co się tam między nimi dzieje, to się dzieje między nimi, to jest bez znaczenia. Natomiast no, nie ma się co spodziewać, że od zmiany funkcji Kaczyńskiego to cokolwiek się poprawi, bo nic się nie poprawi. Więc to z tego względu jest to, można powiedzieć, bez znaczenia. Polska Grupa Energetyczna podała informację, że zamówiła 700 tysięcy nowych cyfrowych liczników elektronicznych. W związku z tym zbliża się druga faza masowej wymiany liczników. Częste, popularne i bardzo powszechne w Polsce liczniki analogowe zostaną zastąpione licznikami cyfrowymi. O co chodzi? No, liczniki analogowe, z których jeszcze tysiące gospodarstw domowych w Polsce korzystają, są liczniki, które pokazują stopień zużycia prądu i raz na miesiąc albo raz na kwartał musi przychodzić inkasent, spisywać to, potem na tej podstawie wysyłać rachunki. I te liczniki zostaną teraz zastąpione nowymi licznikami, które już nie wymagają inkasenta, bo raz na miesiąc taki licznik sam przekazuje informację do centrali o ilości zużytego prądu i na tej podstawie centrala wysyła rachunek do Kowalskiego, żeby zapłacił. To z pozoru tylko jest łatwiejsze, dlatego że Że ten system cyfrowy umożliwia inwigilację nas, czyli użytkowników domów, właścicieli domów i mieszkań. Bo to prawda, że raz na miesiąc taki licznik przekaże do centrali informację drogą radiową o ilości zużytego prądu. Ale niestety, po pierwsze, to te systemy są na tyle nieszczelne, że ktoś może się włamać i taką informację sobie sczytać. To oczywiście nie jest tam specjalnie ważne, więc nie spodziewam się, żeby to było popularne na takiej zasadzie, że tam Kowalski dojdzie do wniosku, że zrobi na złość swojemu sąsiadowi Nowakowi i jakieś oprogramowanie szpiegowskie sobie kupi, żeby czytać jego rachunki za prąd. No to może tak być, tylko nie bardzo wierzę, żeby to było popularne. Natomiast prawdziwy stopień inwigilacji polega na czym innym. Otóż na tym, że taki licznik może zapisywać dokładne momenty, kiedy my korzystaliśmy z prądu, prawda? To znaczy ja na przykład przychodzę sobie o 19 włączam światło, no i wtedy odnotowuje się taka informacja w systemie. O 19 Szymowski włączył światło, o 23 idę spać, prawda? No wyłączam światło. Do licznika, w systemie tego licznika, w jego bazie zapisuje się informacja 23, Szymowski poszedł spać, prawda? To jest bardzo niebezpieczne. Po pierwsze dlatego, że to państwu daje potężną wiedzę o nas, która państwu jest kompletnie niepotrzebna. Po drugie, to jest super atrakcyjna sprawa dla złodziei, no bo wystarczy, że złodzieje się włamią do takiego systemu elektronicznego licznika, no i poznają nasze przyzwyczajenia, prawda? On może na przykład ktoś, taki złodziej sobie ustalić, że ja na przykład wychodzę o 6 rano z domu na siłownię, albo chodzę spać o tej i o tej, albo wyjeżdżam do rodziców w dniach takich i takich, prawda? I wtedy zaplanować włamanie. To jest bardzo niebezpieczne. Po drugie, no to też napawa mnie przerażeniem świadomość, że państwo będzie kontrolować każdy nasz ruch, że państwo będzie, prawda, wiedzieć, do którego gniazdka ja włączałem wtyczkę, do której godziny, ile mocy schodziło prądu i tak dalej, i tak dalej. Bo państwo się może będziecie z tego śmiać, no bo po co rządowi taka wiedza? Otóż rządowi taka wiedza jest potrzebna na razie w tej pierwszej fazie do tego, żeby nas inwigilować. Z jakiegoś powodu, prawda, pan Kamiński z panem Morawieckim potrzebują mieć wiedzę o tym, kiedy pan Szymowski sobie podpina na przykład odkurzacz, albo kuchenkę, albo żelazko, albo coś tam jeszcze innego. Ale i to samo w sobie jest nieprzyjemne, bo to się czujemy tacy osaczeni, bo to jest taka kolejna faza zaglądania nam do dupy, ale w którą to stronę pójdzie? Otóż to pójdzie w tą stronę, żeby wprowadzać tak zwaną normalizację, to znaczy, żeby przyjąć pewną średnią, na przykład zużycia prądu i dyscyplinować tych, którzy wykraczają poza tą średnią. No, ja mam w domu u siebie akwarium, które mi trochę trochę prądu bierze, no i jakiś urzędnik za rok, dwa, trzy, jak już będzie taka norma, prawda, zużywania prądu, no to będzie na przykład miał ochotę mnie wezwać i zapytać: panie, a dlaczego pan tego prądu wzywa więcej? Ja się będę musiał tłumaczyć, prawda, co jest upokarzające, no, tłumaczyć się przed jakimś durnym biurokratą, dlaczego się więcej prądu zużywa, to nie dość, że się VAT i akcyzę płaci w tym prądzie na utrzymanie takiego wariata, to jeszcze trzeba się będzie mu tłumaczyć. No oczywiście ludzie będą rozmaite głupoty wymyślać, żeby się nie tłumaczyć. Ja mam awersję do biurokracji, która mi chce agresywnie w życie zaglądać i zawsze jakieś idiotyczne wersje wymyślam i tak samo będzie w tym przypadku, no ale po co to wszystko? Potem będzie można wprowadzić jakieś systemy dyscyplinowania niepokornych odbiorców prądu albo dyscyplinowania tych, którzy z tego prądu korzystają w czasie, kiedy władza uważa, że nie powinni. Czyli na przykład władza dojdzie do wniosku, że <laughs> dla zdrowia dobrze wpływa 8-godzinny sen, każdy powinien spać od 22 do 6, no to jeżeli ktoś w tych godzinach zużywa więcej prądu, no to bach, prawda, dadzą mu wyższą karę, nie karę, ale wyższą stawkę, na przykład od 22 do 6. No będzie tam milion wyjątków, w związku z czym trzeba będzie się znowu chodzić, tłumaczyć, jakieś wnioski pisać, zupełnie bez sensu. Ale jest jeszcze powód jeden, proszę Państwa, taki, który uważam za najważniejszy. Otóż ten system tych liczników elektronicznych, on pozwoli zmieniać taryfy, występować o zmianę taryf, a także szybciej odłączać. I ja się boję, że to ma tak naprawdę na celu to, żeby wielki brat, wielki cenzor mógł jednym kliknięciem palca odłączyć prąd temu, komu uzna za stosowne. A komu wielki brat państwowy uzna za stosowne wyłączyć prąd? Ano komuś niepokornemu, na przykład faszyście, prawda, szurowi, wariatowi i tak dalej. No, wystarczy na przykład, że ja tutaj państwu mówię coś, co się rządowi nie spodoba. Rząd dojdzie do wniosku, że jestem jakimś szurem oszołomem, no to bach, wyłącza mi prąd. Tak może być. Elektrownia państwowa dojdzie do wniosku, o, w ramach walki z szuryzmem to nie będziemy współpracować z szurami, nie będziemy dostarczać prądu szurom. I bach, odłącza mnie i moją rodzinę od prądu. Tego się właśnie boję. Także informacja o tym, że PGE zakupiła 700 tysięcy nowych elektronicznych liczników prądu, bardzo mnie zmartwiła. Państwo bierze się za staruszków. Do Sejmu wpłynął nowy druk z projektem ustawy o opiece geriatrycznej. Ja go przejrzałem <laughs> i nie wiedziałem, czy się śmiać, czy płakać. Otóż nowa ustawa nakłada obowiązki względem opieki nad osobami starszymi na samorządy, na państwo. Kluczem do tego nowego pomysłu to jest powołanie rozmaitych centrów opieki geriatrycznej, nad którymi nadzór będzie musiał sprawować wojewoda we współpracy z samorządami. Będą tam się odbywały rozmaite zajęcia, będą się tam odbywać systemy opieki rozmaite nad staruszkami. To, co mnie najbardziej zaszokowało w tej ustawie, to to, że ona pod pozorem właśnie opieki nad osobami najstarszymi daje państwu straszne Narzędzia do ich inwigilacji, do wypytywania o najdrobniejsze szczegóły ich życia prywatnego, do rozliczania, prawda, z udziału w rozmaitych tam programach, w leczeniu, przyznawaniu, wprowadzaniu systemu takiego, że jeden będzie mógł się leczyć na koszt państwa, a drugi nie. Coś koszmarnego. Natomiast osobnym skutkiem tej ustawy będzie powołanie kolejnych biurokratów odpowiedzialnych za opiekę nad staruszkami. I ich będzie się powoływać zarówno na szczeblu wojewódzkim, jak i na szczeblu powiatowym, więc realny skutek tej ustawy będzie taki, że przybędzie biurokratów, przybędzie problemu, a staruszkom od tego się zupełnie nic nie poprawi. Myślałem, że staruszkowie to jest ta grupa Polaków, którym rząd już zafundował ZUS, zafundował inflację i zafundował niskie emerytury. I na starość będą mieli chociaż ten luksus, że rząd się od nich odpieprzy, a tymczasem jakby było mało, to rząd przy tych wszystkich głupotach, jakie zrobił, to jeszcze promuje bezsensowną ustawę o opiece geriatrycznej, która pod pięknymi hasłami wprowadzi tylko potężny bałagan. Państwo bierze się za poszukiwaczy skarbów. Do Sejmu wpłynął właśnie druk numer 3383, czyli projekt nowelizacji ustawy o ochronie zabytków i czymś tam jeszcze. To jest <laughs> jedna z bardziej tragikomicznych projektów ustaw, jakie w życiu czytałem. Tam się znajduje artykuł 35 ustęp 1, który w nowym brzmieniu ma otrzymać takie brzmienie, że przedmioty archeologiczne, które tam się znajdzie podczas poszukiwania, stanowią własność Skarbu Państwa. Inaczej mówiąc, jeżeli ktoś jest pasjonatem historii i tam w lesie czy w jakichś opuszczonych miejscach szuka sobie przedmiotów i coś znajdzie, to musi to oddać Skarbowi Państwa. No, jeżeli tego nie zrobi, to oczywiście podlega karze, no to konia z rzędem temu, to teraz będzie własny czas, własny wysiłek i własny sprzęt poświęcał na szukanie czegoś, co musi oddać państwu. Jest też bardzo ciekawy przepis mówiący o tym, że sprzęt elektroniczny do poszukiwania takich zabytków archeologicznych może być użyty tylko za zgodą lokalnego urzędu, czy to urzędu morskiego, jeśli poszukiwania mają być na morzu, czy też jakiegoś tam urzędu konserwatora ochrony zabytków. Absurdalny <laughs> zupełnie pomysł, dlatego że przecież to, że przez lata rozmaici pasjonaci, poszukiwacze skarbów coś tam wydobywali z ziemi i potem albo sprzedawali, albo oddawali do muzeum, przecież nikomu nie przeszkadzało. To jest biznes tak jak każdy inny, przecież praca szewca, czy praca dziennikarza, czy pielęgniarki niczym się nie różni od pracy poszukiwacza skarbów. No, ktoś tam czyta w starych źródłach historycznych, że na przykład pod Legnicą w miejscu takim i takim była bitwa 1000 lat temu, no i dochodzi do wniosku, że ano to on weźmie sobie specjalistyczny sprzęt, jakiś tam georadar do wykrywania metali i w tym miejscu poszuka sobie, może na przykład znajdzie jakąś podkowę od konia sprzed 1000 lat albo coś tam innego, albo jakąś złotą monetę.
No i szuka, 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 czasem długo, czasem krótko, czasem z rezultatem, czasem bez rezultatu. No jak coś znajdzie, to zupełnie <laughs> nie wiadomo, dlaczego miałby to oddawać państwu, skoro państwo to zaraz albo zmarnuje, albo jakiegoś urzędnika powoła do tego. No, absurd zupełny, przecież ta giełda handlu starościami kwitła nieźle i nie ma zupełnie żadnego powodu, żeby to zmieniać i żeby obligatoryjnie nakładać obowiązek przekazywania wszystkiego, co się znajdzie na rzecz Skarbu Państwa. Moim zdaniem skutek będzie odwrotny, jak to zawsze w socjalizmie, to znaczy od wejścia w życie tej ustawy to każdy, kto się hobbystycznie zajmuje poszukiwaniem skarbów, stanie przed takim wyborem, no, albo przestrzegać tej ustawy, czyli pracować bezpłatnie dla państwa, czyli ktoś sobie, prawda, po 10 na przykład dniach poszukiwań weźmie, znajdzie podkowę konia tatarskiego spod Legnicy sprzed tam 800 lat. No i efekt jest taki, że będzie to musiał oddać Skarbowi Państwa i w zamian ustawa pozwala mu przyznać dyplom, <laughs> prawda? Albo tego nie zrobi, czyli złamie prawo, sprzeda to gdzieś tam na wolnym rynku albo innemu pasjonatowi, no i wtedy będzie podlegał pod odpowiedzialność karną. Moim zdaniem to skutek będzie taki, że wielu tych, którzy się zajmują hobbystycznie właśnie poszukiwaniem skarbów, przestanie to robić, no bo po co mają to robić i ścigać się z państwem? Także państwo chce tutaj przy pomocy tego narzędzia, jakim jest ta ustawa, doprowadzić do tego, żeby poszukiwacze skarbów oddawali te znalezione skarby do muzeów, a efekt będzie taki, że część poszukiwaczy skarbów pojedzie tych skarbów szukać do innych krajów, gdzie takich kretyńskich obwarowań nie ma, gdzie każdy, kto coś znajdzie, może to legalnie sprzedać i mieć z tego pieniądze. No, socjalizm jest to ustrój, w którym bohatersko pokonuje się problemy nieznane w żadnym innym ustroju. Ministerstwo Sprawiedliwości pod światłym kierownictwem pana Ziobry opracowało poprawkę do kodeksu karnego. Konkretnie chodzi o artykuł 225b, ma się taki nowy pojawić, albo A, już nie pamiętam, który ma penalizować karą do 8 lat więzienia tak zwany patostreaming, czyli publikowanie w internecie treści, które tam naruszają czyjeś bezpieczeństwo, albo czyjś komfort, albo czyjąś prywatność. Pomysł co do zasady dobry, gdyby nie to, że w tym projekcie wprowadzono jakieś dziwaczne zapisy mówiące o tym, że dla dobra społecznego to ujawnianie czegoś, co robią źle politycy, to może być jawne, ale poza tym to nic nie może być jawne i tak dalej. W <clears throat> związku z tym no, będzie to kolejne pole do popisu dla prawników. Natomiast najciekawsze jest to, że jak ja się w to głębiej wczytałem, no to nie trzeba było długo czytać, bo to ma jedną stronę ten nowy projekt ustawy, to zauważyłem tam taki zapis, który można interpretować na dziesiątki sposobów.
I że na przykład jeżeli zamieścimy nagranie, które kogoś tam stawia w złym świetle. Moim zdaniem to jest oręż dla polityków przed kampanią wyborczą. Oni chcą się w ten sposób zabezpieczyć przed publikowaniem tam rozmaitych taśm, czy przed publikowaniem rozmaitych sekretów, brudów władzy. I ten przepis w gruncie rzeczy będzie miał na celu ściganie nie tych, którzy wrzucają jakieś filmy, prawda, nakręcone bez udziału, bez zgody bohatera, stawiającego w jakiejś trudnej sytuacji czy nieprzyjemnej, tylko właśnie będzie penalizować sytuację z udziałem polityków, którzy pokazują, jak politycy kradną, jak kłamią, bo oni będą tłumaczyć się tym, że to narusza ich prywatność. Taki wydaje mi się być sens tych zmian, bo gdyby rzeczywiście panu Ziobrze i jego pretorianom chodziło o walkę z patostreamingiem, to wprowadziliby te zmiany już 7 lat temu. Także niewiele dobrego przyniósł nam kończący się tydzień. Dziękuję Państwu za uwagę i serdecznie życzę, żebyśmy nie żyli w państwie, w którym te wszystkie idiotyzmy będą wprowadzane. Jak zwykle na koniec zachęta do lektury książki. Moja najnowsza książka Fundusz zbrodni, kulisy afery FOZZ. Kto z Państwa ciekaw tej afery, która ukształtowała naszą polityczną rzeczywistość, zapraszam do zakupu. Jak zwykle oczywiście bardzo proszę Państwa o subskrypcję mojego kanału. Zbliżam się powoli do 40 tysięcy, chciałbym ten próg przekroczyć. Bardzo Państwu dziękuję za dotychczasowe wsparcie. Proszę o komentowanie dla zasięgu, o lajkowanie, o łapki w górę, o udostępnianie moich wideofelietonów wszędzie tam, gdzie Państwo uważacie za stosowne. A tym z Państwa, którzy chcieliby w specjalny sposób mnie wesprzeć, to zostawiam w opisie filmu numer rachunku bankowego, linki do Patronite, do zrzutki, do PayPala. Za każdą wpłatę będę bardzo wdzięczny. Dziękuję bardzo, do widzenia.